Na pierwszej planszy pojawiają się niebieskie, nakładające się na siebie prostokąty z napisem Fundusze Europejskie na Podkarpaciu. Film przedstawia efekty wdrażania Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego, obszar Czysta Energia. W spocie zaprezentowano nowo powstałą inwestycję basenu Aquasfera w Lubaczowie. O jej atutach opowiada kierownik basenu. Scena początkowa przedstawia zanurzającą się w wodzie kobiecą stopę i pokaz mody na wodzie wewnątrz basenu Aquasfera. Modelki ubrane są w barwne kreacje. Chodzą po wybiegu. Jako pierwsza wypowiada się Anita Żmurko-Sieradzka, projektantka mody i założycielka marki modowej Żmurko. Kobieta około 40, ma krótkie blond włosy, ciemne oczy i czerwone usta. Jest ubrana w błękitną koszulę z kołnierzykiem. W tle widoczne są manekiny ubrane w kolorowe kreacje. Jej wypowiedź przeplatana jest ujęciami z pokazu mody na wodzie wewnątrz basenu Aquasfera. Pojawiają się ujęcia modelek na wybiegu. Następnie głos zabiera kierownik basenu Paweł Głaz. Mężczyzna około 50 ma siwe, krótko strzyżone włosy, niebieskie oczy i niewielki zarost. Ubrany jest w jasno-niebieską koszulę z kołnierzykiem. Wypowiada się na tle basenu. Jego wypowiedzi towarzyszą ujęcia basenu pływalni miejskiej Aquasfera z wewnątrz, kadry pływającego w wodzie dziecka oraz zajęć pływackich dla dzieci. Widoczne jest także ujęcie płynącej osoby dorosłej w basenie sportowym, a także zbliżenie na seniorów podczas zajęć fitness. W kolejnym ujęciu kadry przedstawiają pojedyncze zbliżenia na modelki podczas pokazu mody. Widzimy grupę dzieci w basenie i machającą ręką dziewczynkę w srebrnym czepku z różowymi okularami do pływania na głowie. Ma na sobie kolorowy strój kąpielowy w czarne centki. Ponownie wypowiada się Paweł Głaz. Ujęcia obrazują wypowiadane słowa. Kadry przedstawiają pompy ciepła, budownictwo pasywne oraz instalacje solarne. Następnie dzieci pływają w basenie. Widzimy prowadzone zajęcia fitness dla seniorów. Dziewczynka w basenie woła mamę. Ostatnia scena prezentuje płynącą dziewczynkę w basenie. Mama idzie po brzegu i bije dziecku brawo. Pięć młodych kobiet ubranych w barwne kreacje przechodzi pewnym krokiem po wybiegu na wodzie. Wszystkie kobiety są uśmiechnięte, mają czerwone usta.
Międzynarodowe pokazy mody, wystawy, wywiady. Nie podejrzewałam, że jedno z ciekawszych działań artystycznych w moim życiu zawodowym będzie mieć miejsce tu, w moim mieście, w Lubaczowie.
Zbliżenie na modelkę. Ujęcia modelek podczas pokazu mody.
Nasz obiekt jest naprawdę wyjątkowy. Ruchome, płaskie dno w całości na obiekcie daje nam niesamowicie szerokie możliwości. Basen dostosowuje się do potrzeb użytkowników. Organizowane są tu lekcje nauki pływania dla dzieci od 6 roku życia, zaawansowane sekcje pływackie, zajęcia dla osób dorosłych i fitness dla seniorów. A teraz pokazy mody na wodzie.
Mamo, no chodź!
Basen Aquasfera to obiekt ekologiczny czerpiący energię z OZE. W pełni dostosowany do nowoczesnego budownictwa pasywnego. Jest wyposażony w instalacje solarne oraz pompy ciepła. Basen doskonale służy lokalnej społeczności oraz turystom. Dzięki lokalnym firmom oraz stowarzyszeniom, które prowadzą zajęcia pływania oraz fitness, powstają nowe miejsca pracy.
Mamo, popatrz, nauczyłam się pływać.
Na planszy pojawiają się niebieskie, nakładające się na siebie prostokąty z napisem Fundusze Europejskie, wspólnie tworzymy naszą przyszłość. Na dole adres strony internetowej funduszeue.podkarpackie.pl. Plansza końcowa. U góry ekranu na białym tle logotypy. Od lewej Fundusze Europejskie, Program Regionalny, Rzeczpospolita Polska, Podkarpackie, Unia Europejska, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego. Pod logotypami napis sfinansowano w ramach reakcji Unii na pandemię COVID-19. W filmie zaprezentowano projekt Budowa krytej pływalni przy ulicy Ofiar Katynia w Lubaczowie. Beneficjent Gmina Miejska Lubaczów.